Dźwięk cykady to jeden z najstarszych letnich soundtracków świata. Te małe owady śpiewały już w czasach starożytnych Greków i może właśnie dlatego nazwa cykada tak dobrze pasuje do tego miejsca w Szklarskiej Porębie, bo tu też jest ten rodzaj spokoju, w którym po prostu chce się zostać dłużej. Pokoje są konkretne i praktyczne dla jednej osoby, dla pary, dla rodziny, czyste, ciepłe, z prywatnymi łazienkami i jeśli masz szczęście, balkonem z widokiem, który załatwia ci poranny reset. W części pokoi są aneksy kuchenne, więc można samemu zrobić śniadanie albo kolację po górskim spacerze. Zimą przyda się przechowalnia nart, a latem ogród, w którym po prostu siadasz i odpoczywasz. Wszystko działa tak jak trzeba. Wi-Fi, parking, kuchnia, niczego nie szukasz, wszystko jest pod ręką. A jeśli lubisz mieć atrakcję na wyciągnięcie nogi, masz wodospad Szklarki, park dinozaurów, Trolandię, wyciągi narciarskie. Wszystko kilka minut od drzwi. Jest to miejsce dla tych, którzy nie potrzebują marmurów, tylko dobrego klimatu, porządnego łóżka i gór w zasięgu wzroku. Zapytaj o terminy, zarezerwuj i pozwól tej cykadzie trochę pograć w tle twojego urlopu.